Wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć, jak pracuje rektor, tutaj rektor Uniwersytetu Śląskiego, bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby zechcieli włączyć się w licytację i na aukcji internetowej pokazać, że chcieliby spróbować być rektorem Uniwersytetu Śląskiego. Spotkałem się ze wszelką możliwą pomocą z waszej strony. Porozmawiamy o tym, co się dzieje aktualnie w Uniwersytecie Śląskim, co przed nami. To jest bardzo ciekawe doświadczenie.
Czy ta osoba, która zostanie rektorem na jeden dzień, będzie mogła podjąć może jakąś decyzję, może o dniu wolnym dla studentów?
<laughs> Wszystko jest możliwe. A myślę, że w toku rozmów, bo my tego typu decyzje podejmujemy kolegialnie, więc w toku rozmów właśnie z tym rektorem, który obejmie urzędowanie przez jeden dzień, będziemy na wszystkie takie tematy rozmawiać. Decyzje do podjęcia są także. Że trzeba i warto wspierać wszystkich potrzebujących. I Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest fantastyczną instytucją, która już od wielu, wielu lat funkcjonuje bardzo dobrze w zakresie działań charytatywnych różnego typu i zebrała olbrzymią kwotę pieniędzy dla potrzebujących. Zatem warto i trzeba wspierać tego typu działania. Nie ma czasu, nie ma czasu.
Czasu rzeczywiście nie ma zbyt wiele, bo osoba, która wygra licytację, będzie miała wiele zajęć, takich jak spotkanie z dyrektorem gabinetu rektora, rzecznikiem prasowym uczelni oraz prorektorami. Będzie to też niepowtarzalna okazja do założenia rektorskiej togi i pozowania w niej podczas sesji zdjęciowej.